Ta ostatnia scena? Zapamiętam ją do końca życia.
Ja też. Ten jeden film był wart ceny wszystkich dzisiejszych biletów.
Pani Makimo, myślisz, że mam serce?
Dlaczego pytasz?
Bez konkretnego powodu. He? Bum, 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 bum!
Masz.
Ja mam.
Mamy klienta!
Przyszedłem wziąć lunch.
Każdego dnia przez cały tydzień? Jedzenie tutaj nie jest aż takie dobre.
Nie, jest dobre.
Jest dobre.
Nie masz smaku.
Zobaczmy tutaj. Curry i lody. A, także smażony ryż.
Chciałbyś zjeść przy moim stoliku, panie?
Nie, spoko. Uczysz się, prawda?
Ta ostatnia scena? Zapamiętam ją do końca życia. Ja też. Ten jeden film był wart ceny wszystkich dzisiejszych biletów. Pani Makimo, myślisz, że mam serce? Dlaczego pytasz? Bez konkretnego powodu. He? Bum, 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 bum. Masz. Ja mam. Ach, mam klienta. Przyszedłem wziąć lunch. Każdego dnia, przez cały tydzień? Jedzenie tutaj nie jest aż takie dobre. Nie, jest dobre, jest dobre. Nie masz smaku. Zobaczmy tutaj curry i lody. A, także smażony ryż. Chciałbyś zjeść przy moim stoliku, panie? Nie, spoko. Uczysz się, prawda?
Nocną porą w świetle ulicznych latarni Denji i Makima wracają ze wspólnego wyjścia. Chłopak, wciąż przeżywając seans, pyta towarzyszkę o ostatnią scenę, zapewniając, że zapamięta ją do końca życia. Makima przyznaje mu rację, dodając z uśmiechem: ja też! Ten jeden film był wart ceny wszystkich dzisiejszych biletów. Atmosfera staje się bardziej intymna, gdy Denji nagle zmienia temat i nieśmiało pyta: Pani Makimo, myślisz, że mam serce? Kobieta spogląda na niego zaskoczona i dopytuje: dlaczego pytasz? Na co Denji, unikając wzroku, odpowiada, że bez konkretnego powodu. Wtedy Makima bez ostrzeżenia przykłada ucho bezpośrednio do jego klatki piersiowej. Denji oblewa się szkarłatnym rumieńcem, jest zszokowany i spocony, a ciszę przerywa głośne, przyspieszone dudnienie jego serca. Makima, wsłuchując się w ten rytm, podnosi wzrok i stwierdza krótko: masz.
Oszołomiony bliskością chłopak jest w stanie wydukać jedynie ja mam. Po tej chwili Makima odchodzi w mrok ulicy, a Denji zostaje sam, stojąc w świetle latarni obok zaparkowanego samochodu. W słonecznym wnętrzu kawiarni Denji, siadając przy stoliku, wyjaśnia siedzącej obok Reze: Przyszedłem wziąć lunch. Każdego dnia przez cały tydzień? Dziewczyna o fioletowych włosach dziwi się. Jedzenie tutaj nie jest aż takie dobre. Denji, czytając menu, natychmiast zaprzecza. Nie, jest dobre. A z głębi lokalu wtóruje mu oburzony właściciel, krzycząc: jest dobre. Reze pokazuje im język i kwituje: nie masz smaku. Denji ignoruje docinki i sylabizuje pozycję z menu. Zobaczmy tutaj. Curry i lody. A, także smażony ryż. Reze opiera brodę na dłoniach, uśmiecha się zalotnie i proponuje: chciałbyś zjeść przy moim stoliku, panie? Chłopak, nie ruszając się ze swojego miejsca, odpowiada swobodnie: nie, spoko, uczysz się, prawda?